Mamy pierwszą rybkę. O, elegancką. Chodźmy tylko karpika ślicznego.
Taka duża.
To muszę ją odhaczyć. Ale śliczny. Dobra, poczekajcie, potrzebuję odhaczacza. Taki jak śrubokręt wygląda. Jest, dobra. Odhaczacz mamy. Patrzcie, jaki śliczny karpik. Widać mnie?
No.
O, wpuszczamy do wody. I mamy go. Fajnie. Cieszę się jak mega. Słuchajcie, kolejna rybka. O, patrzcie, jaki śliczny karpiolo. Patrzcie, jak ślicznie zapięty. Widzicie to? Dobra, chodźcie, go odepniemy. O. Patrzcie, jak ślicznie zapięty. Już się wypuszczę, maluszku. Śliczny. O. Dobra, leci do wody. Yeah, druga rybka zaliczona. Lecimy masno. Bardzo się cieszę, że w końcu znalazłem takie miejsce. Niewielkie, ale śliczne. Dobra, życie drugiej. Takiej.
Trzeciej.
A, trzeciej, no. To miałem na myśli. Słuchajcie, jest trzeci karpik. Idziemy go odpiąć. Elegancki. Proszę bardzo. Odpinamy go szybko i go wypuszczamy do wody. O. Proszę bardzo, jakiś śliczny karpik. Troszkę mniejszy niż reszta, ale jest śliczny. Leci do wody, uwaga. Poleciał. Słuchajcie, patrzcie, złapałem linka ślicznego na kukurydzkę. Musimy tylko wyciągnąć haczor. To nastąpi zaraz.
Tam państwo co sekundę w sumie wyławiają rybę.
To prawda.
Patrzcie, jaki śliczny linek. O. Wraca do wody oczywiście. O, chodź. O Boże, to mój pierwszy lin w życiu. Uważaj, ma... Czekaj. Czekaj, czekaj. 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 Dobra, dobra, trzymaj.
Jest, mam.
Ściągaj, no. Spokojnie, żyłeczkę. Słuchajcie, wędkarska ma rybę. Nie gadaj, że lina.
Nie, o!
Karpie. Dobra, i do góry wędka, do góry. Do góry, do góry. O, chyba jeden z większych dzisiaj. <laughs> Dziękujemy.
Jakiś chyba karpik. Ja się nie znam generalnie.
Tak. Malutki karpik, o. Proszę.
Ja się nie znam akurat na rybach, ale...
Najważniejsze, że pływa. Dobra, idziemy, puszczamy do wody.
Bum.
Jeden z większych, patrzcie. Dzisiaj. O kurde, dobry już jest.
Tutaj, a. <laughs> Tutaj.
To już jest zawodnik. Łowimy tutaj dzięki temu państwu. Patrzcie, jaki śliczny karpik, zdrowiusieńki. O tak, czekaj. Dobra, leci do wody. Już patrz, czas leci, żeby nie było tak jak z ostatnim filmem. Leci do wody. Płyń, byczku.
Pa, pa.
Poszedł, jeszcze pomachał. Mamy to. To jest kolejny karpik. Czekajcie, zejdę po niego. Patrzcie, jaki śliczny. Boże, to jest najlepsze miejsce, w którym mówiłem od początku mojej kariery na YouTubie. W ogóle w życiu. Patrzcie, jaki śliczny karpiolo.
Leci do wody. Pani też ma rybkę. Pokaż pani. Dobra, czekaj, patrz. Puszczamy do wody. I patrzcie na panią. Pani też wyciąga co chwilę rybę. Słuchajcie, wędkarska ciągnie rybę.
A, szybko.
Uff. Trzymaj.
No. Nie, jak mam trzymać?
Trzymaj telefon.
O.
Muszę oddalić tylko.
No to... A. Czekaj, bo ja się trochę zestresowałam i już panikuję.
Panikujesz? Dobra.
Aha. Niekorzystnie, niekorzystnie zaczynam.
Patrzcie, rybka wędkarskiej. O, śliczny karpik wędkarskiej. Leci też do wody. I patrzcie. Ja! Boże, żyć nie umierać.
Mhm.
Słuchajcie, jest kolejna rybka. Kolejny karpiolo. Spory już całkiem, co? O, patrzcie. Jakiś pocharapany tutaj jest. Ale mimo wszystko jest zdrowisieńki, śliczny, ugryziony. Ale leci do wody, wpuszczamy go. Widać?
No. Ja zbliżam.
A, to odmachał nam. Mamy rybę. Taka, śliczna. Co to?
O, jaka malutka.
Karpiolo. Aha, ślicznie się zapinają rybki.
O.
Tylko mnie złowił. Leci do wody. A my lecimy z PS. Kurde. Słuchajcie, kochani. Sorry, że za tak chaotyczny odcinek. Ale zabrałem moją dziewczynę na romantyczny wypad na grilla nad wodę. No i tak się okazało, że przejeżdżaliśmy obok tego miejsca, które jest tutaj. Możesz pokazać wszystkim to miejsce?
Już pokazywałam generalnie.
No dobrze, będzie kilka razy. Jak przejeżdżaliśmy obok tego miejsca, to postanowiłem, że się zatrzymamy tu. Czekajcie.
Czekajcie, czekajcie. Jest ryba. Poczekajcie, zaraz wam powiem, bo tu nie ma czasu na gadanie. Patrzcie, jak się rzuca. Karpiolo.
No co to za mina?
To jest mina szczęścia. Patrzcie.
Dajcie suba.
O. Tak w ogóle to chciałem podziękować za 3000 subskrypcji. Mam nadzieję, że taki odcinek... Potrzymasz? Taki odcinek to będzie w ramach podziękowania, żebyście mogli spoglądać. Także mówię, sorry, że tak chaotycznie, ale ja się nawet nie spodziewałem, że dzisiaj takie ryby będę łapał. To miał być romantyczny wypad z moją dziewczyną i wyszło jak zwykle. Także dajcie suba dla mojej dziewczyny, bo ona mnie zostawi, bo zamiast randek ma łowienie ryb. Nie powiem wam, gdzie jest to miejsce, bardzo mi przykro, ale zbyt dobrze, żebym wam powiedział. Ale wracając, dziękuję za 3000 subów. Już jest trochę ponad. No ale wpadło. Na TikToka wpadajcie, mam tak rozbudowanego TikToka. Zaraz wpadnie 1000 obserwacji, możemy zrobimy live'a z tego stawu, co? To jest tyle brań, że moglibyśmy zrobić na spokojnie live'a z tego stawu. Tak, z tego co się dowiedziałem, to pływa tu karp, lin, amur. Dwie ryby już widzieliście z tego. Łowię na kukurydzę bez żadnych zanęt.
Krzyk.
Tylko i wyłącznie kukurydza, czekajcie. Czekajcie. Zesrałem, dobra, to wam powiem. Łowię tylko na kukurydzę, bez żadnych zanęt, bez niczego. No i sami widzicie, nieważne czy karp, lin, biorą się na kukurydzę, tak? A powiem wam, że odkąd zacząłem łowić, w ogóle nagrywać, to marzyło mi się znaleźć takie miejsce jak to, że ja nie przyjechałem tu bić rekordów, ale przyjechałem się pobawić. Słuchajcie, tutaj patrzcie to, patrz, pokażę wam na żywym przykładzie, żeby nie było. Patrzcie, zarzucone i zobaczycie, tutaj od razu będzie ryba. Od razu, tu bez żadnego czekania. Już podbiera. Już podbiera spławiczek. Już się bawi, bawi się. Czekaj, czekaj, nie ucinaj, bo oni mi nie uwierzą.
O, patrzcie, już się zaczyna. Jest ryba. Słuchajcie, także widzicie. Nic nie ściemniam, nic nie ściemniam, mówię, jak jest lin. Ale lin. Ale lin, słuchajcie, patrzcie. Ja pierdzielę. Czekajcie, muszę go mocno złapać, bo on tu jest śliski.
Ojejku.
Będę miał całą bluzę w tym, ale trudno. Słuchajcie. Dla takich rybek mogę mieć. Nie chcę, żeby się ubrudził, bo chciałem go wam pokazać takiego ładnego. Patrzcie jaki linek. Ja pierdzielę. Dobra, wpuszczamy go do wody. Leci do wody. Ślicznie, patrzcie. Cześć, przyjacielu. Boże, lina. Dwa liny pierwsze w moim życiu. Same się ryby rzucają. Dobra, przerzucam, to już nic nie będzie. Chcesz to połapać?
No.
A nagrywasz cały czas?
No.
To dobrze. Ja ci zarzucę. Mówię wam, to jest w ogóle mistrzostwo świata. O, shit.
Co się stało?
Nie wiem. Dobra, wszystko.
Kukurydza musisz założyć.
Już niewiele kukurydzy nam zostało, niestety.
A mamy jakieś robaki?
No robaki, ja nie wiem, czy na robaki tak będą brały.
Teraz zostało nam, kochani.
No ale nic, damy radę. Sorry, że tak, już wiem, że to mówiłem, ale jeszcze raz powtórzę, że jeszcze raz was bardzo przepraszam za tak chaotyczny odcinek. Ja miałem jechać w poniedziałek na łowisko, a najprawdopodobniej przyjedziemy tutaj. Bo chciałem wam zrobić taki specjal z okazji 3000 subów, że pojadę na łowisko i w końcu coś złowię. A tak się okazało, że nie muszę daleko jechać. Znaczy no, powiedzmy, Dorota, trzymaj.
Masz, ja chcę.
Schowaj telefon na razie.
No.
A ja muszę ręce obmyć szybko.
Dobra, widzowie, to za chwilę.
A tam widać, że coś się ruszało w tym.
Także mówię wam, widzowie, najlepsze miejsce ever. No. A my mamy 3000 subów i mamy fajny odcineczek. Fajne miejsce. Ta woda jest generalnie dzierżawiona od wojska. Jest to woda PZW. Dodatkowo się za nią płaci. Ale myślę, że żeby połapać takie rybki, to warto. Naprawdę warto. Także tak to wygląda. Zaraz coś na pewno jeszcze będzie, to wam pokażemy. Nie wiem, jesteśmy tu pół godziny 40 minut i tyle ryb, ile widzieliście, to już złapaliśmy. Także można się fajnie pobawić. Rybę masz. Dobra, czekajcie. Masz, masz. A nie, czekaj. Dawaj. Siedzi, wędkarska ma rybę. Co ty tam złapałaś, powiedz? Lin?
Nie, a jaki ciężki, nie mogę.
Karp. Dobra, daj, daj, ja wyciągnę.
Masz.
Ja wyciągnę. Trzymaj. Pysia, spokojnie, wszystko jest dobrze.
Bo tu chciałabym, żeby była organizacja, że ja ci podaję wędkę, ty szybko mi telefon i
O kurde, nie wiem, czy nie największy dzisiaj.
nie plątamy się.
Chyba największy dzisiaj twój będzie. O. Patrzcie, karpik wędkarski.
Jaki tutaj ma wąska.
Pokaż go tak całego, dobrze? O. Karpik wędkarskiej leci do wody. Może karpik w rękach taki spokojny, żeby liny takie były. Leci do wody. Dzisiaj każdy mnie na szczęście oblewa. Jupi! <laughs> Słuchajcie, ja tutaj nadaję na żywo, bo właśnie przerzuciliśmy po tym karpiku, co był, ale już coś skubię. Już coś skubię, już coś skubię. Zaraz coś będzie, coś czuję. Jest zarzucone idealnie. Idealnie. Ty nie widzisz dobrze już?
Znaczy, czasami jak odbija mi się w wodzie, czasami mi się w wodzie odbijają te, to nie wiem, co to jest.
Widać, jak w trawie ryby pływają. Roślinki.
Te roślinki to już mi jest ciężej, ale jak jest tak widno, to okej, to widzę. Jak jest odbicie chmur, to ja widzę wszystko.
Smutek. Zerwał nam się jeden zestawik. Tam jest nasz spławik. Ale na szczęście zahaczone o drzewo, a żadna ryba go nie łapie. Jeszcze postaram się go podbierakiem później ciachnąć. I co, nie będzie nic teraz?
To chwilę cierpliwości, mi się wydaje, że będzie coś.
Chyba że przerzucę tam dalej, co?
Nie?
Bo tu już bieda. Dobra, przerzucamy. 3, 3.
O, ja nie wiem. Nie, ryba jest, czekaj.
Jak widzicie, wędkarska się wkręciła mocno. Ale powiem wam, że nawet nie była sceptyczna, żebyśmy na chwilę tu przypłynęli.
Jest ryba.
Jest ryba czy nie ma?
No jest branie cały czas.
Nie oszukuj widzów. Co byś chciała złapać?
Szczupaka.
Gdzie? Na białe, na kukurydzę? Dobra, dawaj, przerzucimy, bo to coś małego chyba tam skubie. Trzymaj telefon.
Kurczę, ja nie wiem.
Daj.
Coś tam...
No.
Nic nie było.
Dobra.
Patrzcie, państwo złapali dwie ryby naraz. A, pani puściła. Ale widzicie, dzieje się. Ładnie jest. <gasps> Ale karp się rzucił, nagrałem to. Ale się rzucił karp, nagrałem to.
Tak.
Słuchajcie, jest jeszcze jedna. Już się robi zmrok. Ale jest kolejna. Co to, lin? Kolejny? Karp. O. Jest ślicznie zapięty. O. Dasz radę małym palcem przytrzymać. A, nie dasz rady nic.
Dam radę.
Dobra, słuchajcie, leci. Patrzcie. Jaki dziwny, co? Duża głowa i mały ogonek. Ale śliczny. Leci do wody. Rybki, rybki, rybki rządzą.
Teraz.
Linek kolejny. Ale śliczny, patrzcie. Przedostatnia rybka. <laughs> Nie mogę go złapać.
Nie wiem, jak ci mam pomóc.
Są śliski. Dobra. Potrzymasz wędkę tylko.
Tak, puść.
To. On gada. Patrzcie.
Może jest ciemno praktycznie.
Kurde, jaki zawijas.
O Jezu!
Czekajcie, on takie zawijki wali. O, patrzcie. Jaki śliczny linek. Idziemy go wpuścić.
To czeka, tutaj trzeba zarzucić.
No. Leci. Poszedł ślicznie.
Patrzcie już, jak jest ciemno.
Dobra.
Miała być ostatnia ryba.
Ale będzie przedostatni.
No cóż.
Słuchajcie, moi mili, już nie bardzo mnie widać, bo już się ciemno zrobiło. Ale powiem wam, że odcinek wyszedł superancki. Bynajmniej mam tylko nadzieję, że wyszedł superancki. Totalnie spontanicznie to wszystko wyszło. Nie mieliśmy łowić, wyszło, że podjechaliśmy, mieliśmy na chwilę rzucić spławik, brało tyle ryb, że łowiliśmy długo. Znaczy długo, ile? Z godzinę?
Z godzinę. Z półtorej.
Z godzinę max.
Także wszystkie te rybki to jest godzina półtorej max i była prześwietna zabawa. To było dla mnie coś mega, przez to, że dawno nie znalazłem miejsca, gdzie byłoby dużo ryb. Było coś fantastycznego. I po prostu jestem w szoku, jestem tak mile zaskoczony. No, na nowo mi się przypomniało, jak to jest super łowić. Także dajcie znać, czy byście chcieli taki odcineczek za tydzień. Pamiętajcie o subskrypcji, mamy już 3000, idziemy do 4. I po prostu dajcie znać, czy chcielibyście za tydzień taki odcinek, to ja pojadę i nagram, dobra? Dziękuję wam wszystkim, trzymajcie się, na razie, cześć.